Ten chleb kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a jego skład Cię zaskoczy. Po przeanalizowaniu składów ponad trzydziestu rodzajów pieczywa, odkryłem, że różnice między tanim a drogim chlebem są ogromne. I nie chodzi tylko o cenę, ale o wpływ na Twoje zdrowie i Twoją sylwetkę. To jest najtańszy pszenny chleb tostowy z Biedronki za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Skład? Mąka pszenna, woda, drożdże, sól, cukier, emulgatory, E czterysta siedemdziesiąt jeden i konserwanty. Ten tani chleb zawiera cukier i chemiczne dodatki, które poprawiają konsystencję, wydłużają trwałość, ale też zwiększają stan zapalny w organizmie i utrudniają spalanie tłuszczu. A teraz ciemny chleb. Dobry piekarniany chleb powinien zawierać tylko mąkę, wodę, zakwas i sól. Taki chleb ułatwi odchudzanie i jest lepszy dla Twojego zdrowia. Ale jak rozpoznać dobry chleb bez czytania etykiety? Sprawdź te trzy rzeczy. Po pierwsze, chleb powinien być ciężki w stosunku do jego rozmiaru. Po drugie, kiedy go naciśniesz, powinien wracać do swojego kształtu. I po trzecie, po trzech dniach chleb może zacząć robić się twardy, ale nie pleśnieje. Obserwuj mnie, to powiem Ci, co wybierać na zakupach i jak schudnąć bez efektu jojo.